Siema, to ja znowu. Jesteśmy na serwerze i teraz coś porobimy. Tak, porobimy coś. Ale nie tak, nie coś takiego fajnego. Zobaczymy, kto jest. Czekajcie, tylko zbiorę trzcinę. Tak. Zobaczę na tabulatorze. Jestem za kumasz, napiszemy. Kumasz to jest taki debil. Stracił gdzie, czekajcie, bo ktoś mi na Facebooku pisze, Karolina, czekajcie. Ej, weź za chwilę do mnie, baba przychodzi na korki. Spoko. Ja nagrywam. No, napisałem jej, wchodzimy. Coś odpisał? Nie, jest za głupi, żeby odpisać. Czekajcie, bo coś pisze. Spoko. Spoks. To pójdziemy do podziemia. Tylko sprawdzę, czy jest wszystko pozamykane. Spoko. Wszystko jest. Narka. Spoczko, spoczko. Idziemy. Zaraz zrobimy patrol. Czy nikogo nie ma tu zamknięte? Tu na razie nikt nie może przyjść. Jest tam ktoś gdzieś? Nie. Bo przygotowujemy się teraz do obrony takiej większej, bo będą nas 4 gildie razem się połączą i będą nas atakować. I musimy się na to przygotować. Co my tu mamy? Przepalę kamienia. Tu poodkładam, potem się poukłada, teraz mi się nie chce. Komu by się chciało układać na filmiku rzeczy do skrzyni? A tak to coś normalnego porobimy. Drzwi zamykamy za sobą. Zawsze to jest jakiś środek bezpieczeństwa. Bo zaraz będziemy kiedyś budować, albo się potem przepali, bo po co teraz? I tak będziemy budować z kobla za niedługo mur dookoła naszej góry.
No i oczywiście standardowo nikt drzwi nie zamknął za sobą. Nic się nie dzieje, co tam jest. Sprawdzimy dookoła, czy jest spoko wszędzie. Nikogo nie ma. Spoczko, luz. Zjemy sobie coś. Na tej wysepce myślałem, żeby coś zrobić tam. O, ten Patryk jest dostępny, ale nie będę do niego dzwonił, bo on trochę cicho przez Skype'a gada. To tam chyba na górę nie muszę wchodzić. Tak, nie muszę. Pójdziemy sobie trochę poekspić albo zbierzemy brodawki. O, zbierzemy brodawki. A jest ktoś z Gildii F? Nie, tylko ja. Dawno tego godmoda nie było. Nie, gdzie się schodziło? Tutaj. Zawsze tu ktoś spada. Nie ma dnia. A ile mamy pora? 55 na 60. Spoczko, spoczko. Gdybyście chcieli IP, to sobie wpiszcie chociażby na YouTube, bo mi się nie chce spisywać IP pod filmikiem, bo jestem leń. Tak. Wpiszcie sobie na YouTube BajaCraft i wam na pewno coś wyskoczy. Na stówcie. Ile zysku mamy z tego? No, nawet sporo. A nam takie brodawki są niepotrzebne, aż tak w takich ilościach. O, już urosło. Nikt się tu nie włamał. No i przez takie rzeczy zawsze tu ludzie przychodzą. Zawsze. Że oni kopią byle gdzie, a potem schodzi się tu masa ludzi. Standard. Tu mamy kowadełko. Tu drzwi nie było nigdy? Tu też nic nie. Tu mamy wspaniałą ekspiarę. Kokoro. Nasz największy wróg. On może nie jest taki mocny, ale umie walczyć, nawet bez dobrego eku. Ale raz był tutaj sam i go się załatwiliśmy. We dwóch, łukami w dodatku. Tam się czasami blokują zombiaki, ale to nie przeszkadza. Oj, za ciemno, za ciemno, szybko wychodzimy. Tu się coś ruszało?
F home. Za niedługo będziemy pracować nad kolejnym zameczkiem na górze. Tu w pobliżu. Teraz wam pokażę. Która to była góra, czekajcie. Tu jest nasza baza taka, no takie zbudowane dzisiaj, o. Tu wszystko pięknie, ładnie widać. Jak to wszędzie. Tu jest od łucznika. Podwójne drzwi. To co? Kończymy nagranie.